Dzień dobry widzowie, dzisiaj w końcu nadszedł ten dzień, będziemy jechali trasę niebieską, Wzgórza Piastowskie Singletrack. Jest to druga trasa na razie w tym kompleksie. No i zaczynamy. Mapa, znak, lecimy. Formuła będzie tak jak w poprzednim odcinku o trasie zielonej, czyli będziemy zjazdy normalnie, będę coś do was na nich gadał, a podjazdy będę po prostu przyspieszał, no bo wiadomo, podjazd nudny, a nie chcę też, żeby ten film trwał półtorej godziny, tylko żebyście mieli takie najlepsze, najważniejszą esencję tej trasy. No i sobie jedziemy teraz fragmentem wspólnym obu tras. No i wam na razie trochę przyspieszę. Jak widzicie, trasa jest oznaczona słupkami ze strzałkami w kolorze trasy. Przed skrzyżowaniem również znaki informujące o tych skrzyżowaniach. Nawierzchnię mamy tutaj w większości nieutwardzoną i o ile nie padało w nocy, to mamy dosyć dobrze się to trzyma. Miejscami mamy tutaj błoto, ale nieduże. Ale na przykład po deszczu to niektóre fragmenty tej trasy są ledwo przejezdne ze względu na właśnie błoto. No i dobra, jedziemy. Pierwszy krótki zjazd. Zaraz nam się rozłączy trasa niebieska od zielonej. Tu w prawo trzeba uważać, bo jedziemy dosyć szybko, a mamy ostry zakręt. Zresztą widzicie. O. Tu mamy bramkę. Jak ktoś ma szeroką kierę, to trzeba uważać, żeby nie zahaczyć. I tutaj robimy 180 zwrot w lewo i rozpoczynamy pierwszy zjazd.
Rowerem, na którym dzisiaj jadę, jest moja freeride'ówka Propain Spindrift, ale to nie jest totalnie rower pod tą trasę. Bardziej zalecałbym jakieś XC z pełnym zawieszeniem albo trailówkę, ewentualnie enduro. W sumie to nawet sztywniak się tutaj sprawdzi, ponieważ nie mamy zbyt dużo korzeni na trasie. Tutaj bardziej podchwytliwy odcinek trasy, ponieważ mamy zakręty, z których dosyć mocno wyrzuca na bok i śliskie korzenie. Ale przy odrobinie ostrożności myślę, że każdy to przejedzie, nawet dzieci. I po kawałku szerszą drogą leśną znowu wkraczamy na singiel. Tym razem po tym kawałeczku podjazdu będzie Warchlak Plus, czyli fajny odcineczek z bandami, zresztą zobaczycie za chwilę. Tutaj po takiej jakby muldzie mamy znowu zwrot mocny w lewo. Prosto jest inna wersja nieoficjalna tego singla, ale nie polecam tam jechać, bo można się zgubić, a jest dużo mniej fajny niż ten. I zaczynamy zjazd. Mamy już pierwszą bandę. Prosimy oczywiście nie hamować w bandach, tylko przed nimi, żeby ich nie niszczyć, ponieważ fajniej było zachować je przez dłuższy czas w dobrym stanie.
Tu mamy drzewo, ale to nie jest stały element trasy. Powinno zostać niedługo usunięte. I zaczynamy podjazd. Mamy tutaj bardzo fajny mostek. Ma barierki, więc jest dosyć bezpieczny. Tutaj na podjeździe mamy takie dziwne, ani to muldy, ani to wyskocznie. Nie próbujcie tego skakać, bo nie ma po co. I jedziemy sobie dalej. Za chwileczkę będziemy mieli kopalnię, czyli takie doły. Mamy tutaj dwie opcje. Najpierw pojadę łatwiejszą, a potem trudniejszą. Łatwiejsze teraz objeżdżę pierwszy dół, jak i też drugi. Właściwie wszystkie doły praktycznie objeżdża. Tutaj wybieramy lewą stronę. Jest to teraz dosyć łatwa. Zrobione tak, żeby każdy ją był w stanie przejechać.
I oba warianty się łączą i wyjeżdżamy do góry. I teraz zapraszam do wariantu trudniejszego. Na początek mamy to samo. Później jedziemy przez pierwszy dół, jak i drugi. I jedziemy dalej przez wszystkie możliwe tutaj doły. Kawałek po płaskim i lecimy dalej dołami. Z niektórych można powyskakiwać. I lecimy do góry. Później jedziemy przez pierwszy dół, drugi. I tutaj zaczynamy kolejny fajny zjazd z bandami. Po tych dwóch pierwszych bandach da się go w całości przejechać bez hamowania, ponieważ zakręty są ładnie wyprofilowane.
Tu trzeba trochę zahamować na tych wyrwach czasami. No i jedziemy do góry. I zaraz zaczynamy najgorszy podjazd na trasie. Ja ogólnie zwykle jak se jeżdżę, to se jeżdżę tędy na skróty. Ten podjazd jest bardzo ostry, męczący i trudny nawet na zwykłym rowerze. A jazda go na freeride'ówce to jest już tortura najwyższego stopnia, podobna do łamania kołem. Ale się specjalnie dla was, widzowie, poświęcę i go przejadę. Jest on bardzo męczący. Ja teraz jadę na najniższym biegu i ledwo już daję radę, a to dopiero początek. Ten moment jest najbardziej złudny, bo wydaje się, że o, już tu za górką koniec podjazdu, a to wcale nie. Tutaj mamy kawałeczek złudnego zjazdu, po czym natrafiamy znowu na męczący podjazd.
Tutaj już na szczęście jest końcówka podjazdu. Widzimy już wieżę Bismarcka na najwyższym wzniesieniu Zielonej Góry. Tam zaraz zobaczycie tabliczkę. I jesteśmy na szczycie Góry Wilkanowskiej, 221 metrów nad poziomem morza, najwyższe wzniesienie powiatu zielonogórskiego.
Znajduje się tam również mapa z opisami poszczególnych tras.
No i zaczynamy teraz najdłuższy zjazd na trasie, nazywany Anakonda. Lecimy. Na samym począteczku mamy malutką hopeczkę. Naprawdę każdy ją skoczy, kto jakkolwiek potrafi zeskoczyć z krawężnika. Później dwie bandeczki. Tutaj mamy kawałek bardziej po płaskim. Nawet kawałeczek podjazdu. Jest to tak naprawdę ostatni fragment trasy niebieskiej, ponieważ później trasa niebieska łączy się z zieloną.
I widzimy pierwszą bardzo dużą bandę. Niestety jest trochę wypłukana. Tu musimy uważać, bo nas znosi. Tu redukujemy bieg, ponieważ spotyka nas niespodziewany kawałek podjazdu w trakcie zjazdu. I mamy drugą bandę. Ta niestety mocno wypłukana przez ludzi jadących środkiem i wodę. Dlatego po raz kolejny proszę, abyście nie hamowali w bandach, ponieważ ja też pomagałem przy tej budowie band, więc wiem, ile to jest roboty i jak łatwo ją zniszczyć właśnie nieodpowiednią jazdą. Hop. Proszę bardzo. Ta ostatnia banda już taka niekoniecznie dobrze trzymająca. Tu szybki kawałek slalomem między drzewami. I rozpoczynamy płaską część anakondy, czyli podjazd, zjazd, podjazd, zjazd. Zaraz zobaczycie zresztą, o czym mówię. Kawałek pod górkę, kawałek po płaskim, kawałek z górki, znowu po płaskim i tak dalej. Tu wynosi na drzewo lekko. Tu możemy przeskoczyć przez drogę. I tu zaczynamy już na dobrą sprawę podjeździk, po którym złączą się trasy zielona z niebieską.
Proszę bardzo, trasa zielona nadjeżdża stąd. Trasa niebieska jedzie tędy. I od teraz kawałek jest wspólny. Jeszcze tutaj do końca anakondy zjadę wam, a resztę wspólnego kawałka, jeżeli chcecie zobaczyć, to zapraszam do filmiku z trasy zielonej. Link do niego macie tu w rogu ekranu, a pod koniec filmu również w zakładce końcowej i w opisie. A więc przed nami ostatnie kilkadziesiąt metrów anakondy i rozpoczynamy już w sumie właśnie tą wspólną część, podjazd do amfiteatru, przeplatany niewielkimi zjazdami. Tutaj uważajcie na kierownicę w takich ciasnych miejscach. Jeszcze jak ktoś ma 720 to ok, ale ja aktualnie jeżdżę na 805, a są i tacy, co jeżdżą na 820, więc już zaczyna być w miarę ciasno. Kolejna rameczka. I na tym kończymy ten odcinek. Jeżeli chcecie zobaczyć resztę części wspólnej, tak jak mówiłem, zapraszam do filmiku, który macie w opisie. Jeżeli chcielibyście mi podziękować za to, że specjalnie dla was i tylko dla was przejechałem ten podjazd i ogólnie nagrałem wam fajnie całą trasę, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia. Cześć!